Takie lagi, no.
O Jezu, zwycięzcy, no nie dramatyzuj. To, że masz komputer ze średniowiecza, internet kablem bambusowym ci płynie.
Patrz, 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 widzisz? On...
No, a co mam patrzeć? Ja dole, przecież oni ci kurwa... Oni cię kurwa dymają.
Nie, to jest różnica w dżungli, poważnie!
Poważnie, no wiem. No oby ci kurwa stara, ty kurwa ugotowała obiad. Kurwa, myk, myk. I za, niby się uleczył, nie? Niby tak.
Nie zabijesz go?
Zabiję go.
Na pewno.
Widziałeś? Nie, ukradła. A ja go miałem już, widziałeś? No zabiłbym go.
<laughs> Zdechłeś, kurwa, już.
<laughs> Nie, to była taktyka.
<laughs>
No chyba sobie robicie, że to poddajemy. Jak to jest do wygrania. Proszę wyjść. To jest moja baza. Dobra, wiecie co? To chyba nie jest do wygrania. Mega się podnieciłem.
Mam go. O nie.
Mi się wydaje, że ja chyba zaraz umrę, wiesz? Ja wiesz, że ta kurwa nam to zabierze. Założę się o 200 zł. Ty myślisz, że się rzuci na mnie? Zobacz. Ej, Kuba, ty ogarniasz, że ta gra polega na inwestowaniu, a nie, że ty kurwa kisisz te pieniądze i ten.
Ale...
Jak ten, ale ja 2 razy w 4, nie? No!
Przez całą grę oszczędzałeś, nie martw się. Aha, ja kurwa kulam ostatni, bo jestem jebany.
Jacob, tam pali.
Dobrze.
Dziwne, że Kuba w ogóle wydał pieniądze w tej rundzie, bo w ostatniej oszczędzał. <laughs> Kuba ma najlepszą taktykę, on tak. On trzyma pieniądze, on nic nie kupuje i tylko siedzi na bezludnej wyspie. I to jest jego taktyka. Zobacz, idziesz do więzienia. Patrz to. <laughs> Okej, dobra, daj tą wyspę, bo chyba tylko to kupiłeś.
Prysznica.
Ty.
O w dupę, o w dupę, kurwa.
I na chuj oszczędzałeś, Kuba. Ej, Kuba, ty serio powinieneś zostać biznesmenem. Się dziwię, czemu ty jeszcze mieszkasz, kurwa, na jakiejś wsi. Patrz teraz Kubę, kurwa, do Warszawy. Szansa, idziesz do miasta organizującego Mistrzostwa Świata. Ty, ucieknij.
<laughs> Może uciekł.
A Kuba nawet tego nie użyje, bo on woli tam zostać. To jest biznesmen. Bo Kuba tak, Kuba jest takim biznesmenem. Zobacz to, kurwa, w Szanghaj kupi teraz Szanghaj.
On się boi kasy wydawać.
Ale ej, ale nie, <laughs> ale nie, ale nie.
Kupuje, patrz to. On kupił to i zaraz stoi na Rzymie, chłopie.
Automatycznie już wszystko sprzedało. Ale...
Ale spoko, masz biznesmena w teamie, wygracie to. Pa, got the London Lock. On to kupi teraz. On nasra, patrz, on to na tam nasra. I zobacz Kubę.
Pa, on nas porobi jeszcze, nie?
No on już kurwa monopol kładzie, zobacz, sklep monopolowy.
<laughs> Ma 40 tysięcy, ty. A to zaraz...
Ty Kuba, bo my, nasze wyspy kurwa mają więcej, co ty robisz? Ty. I chuj.
O w dupę.
Ty, twoje plany kurwa trochę się zjadły, Kuba. Ale biznesmen jebany.
A nie, dobra.
Przegraliście, bo mieliście Wiciastego w teamie, Kuba był biznesmenem po prostu.
<laughs> O.
Dobra, ja jestem z biznesmenem.
Mhm.
Szansa?
Kuba musi stanąć szansę i
Zobacz teraz. Zajebista szansa, ty. Ale szansę dostałem.
masz tam pieniądze.
No idzie, no.
Biedaku.
Jaki kurwa biedaku? Jak ja właśnie mam więcej pieniędzy niż IQ. Ale to nie jest trudne.
<laughs> Pod flex, nie? Jakieś buty, że ja bym chciał, nie?
No.
<laughs> A moje buty się nazywają Nike Flex.
A ja ci mogę powiedzieć jakieś flexi Nike, w sensie nie Nike, tylko flex buty. Takie, którymi możesz się poflexować.
Wojasy, tak?
Nie, nie wojasy. Ryłko sandals.
Kurwa, kto do mnie pisze teraz?
To jasne.
Odpierdolcie się ode mnie. A, to mama. Nie no, żartuję.
Ej, cofnij Kuba, bo ty zdechniesz zaraz od nich.
Ja nie zginę.
Jesteś głupi nie jak but.
O, o.
Damian, zapomniałem zmutować mikrofon. Jak już dymasz k***a te szczury w swojej piwnicy, to tutaj mógłbyś się zmutować. O tak, właśnie się odlałem do kubka.
<laughs>
Teraz to wypiję. Ty, dawaj tą Wenecję.
Patrz teraz. Tam będzie 3-3.
Ej, ja mogę wyjść? Ja się boję już.
O, jeszcze ja idę.
Patrz to.
Ej, jajko.
Dobra, wiecie co? Wiecie co?
4, 4.
Nie, nie wychodź, nie wychodź. Patrz, co ja zrobię teraz z nimi. Patrz teraz. Dublet i na mistrzostwo lecę, zobacz, proszę bardzo.
To Sydney.
O kurwa.
Nie liczy się nic.
O, nie liczy się nic, kiedy dzisiaj jesteś ty, bo mam cię tutaj i rucham twego brata.
Ja czekam na ciebie.
Tak, Jacoba.
Dobra, masz bana, kurwa. Dobra, wyrosła tu kurwa brodawka.
O!
Uważajcie, bo to nie.
Już kurwa dwóch chciałem.
<laughs> Dobra, ty jesteś rozjebany.
Ej, kop, kto pierwszy na B, ten tego wygrywa, nie?
No to kurwa zobaczysz, kto dojdzie w ogóle.
<laughs> Nie, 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 nie.
To kurwa w ogóle dojdzie do tego B.
Zaraz zobaczymy, kto.
Ej, bez kitu kurwa tak piszę. Jak piszesz sobie na Google, czy w Polsce są ćpuny, to ci wyskoczy. W Polsce nie ma już ćpunów, są konsumenci.
<laughs>